Dzień dobry. Ja tutaj będę do Was mówić. Znaczy nie, że tu zawsze na tej werandzie w deszczu, ale tu w Waszych urządzeniach. I czuję się trochę jak na balu debiutantek, tylko trochę nieodpowiednio ubrana. I zawsze będę nieodpowiednio ubrana. <laughs> Tyle Wam mogę powiedzieć. Tak, to są moje naturalne włosy, których nie wyprostowałam. To jest moja twarz bez makijażu, a tym razem jesteśmy u mnie w domu na Warmii. I zaraz Wam powiem, skąd to w ogóle, skąd to się wzięło. Bo całą winą mogę obarczyć Magdę Mołek i Was trochę, bo po ostatnim wywiadzie na jej kanale W moim stylu napisaliście do mnie dużo wiadomości, napisaliście do niej dużo wiadomości i Magda, która jest taką postacią bardzo ważną w moim życiu i która zawsze dmucha w moje skrzydła, w moje żagle, nieważne co tam sobie przyczepia akurat do siebie, <clears throat> powiedziała, wiesz co, ludzie cię chcą słuchać więcej. I mnie to strasznie zdziwiło, bo ja miałam takie poczucie, i zresztą chyba też dlatego się już nie zgadzałam na różne wywiady, że ja już nie mam nic do światu do powiedzenia, że ja już naprawdę wszystko powiedziałam, co miałam. I co prawda piszę do was, piszę do was felietony w, w Oliwii, w Wysokich Obcasach, ale to jakieś są formy literackie i tak sobie myślałam też, że nigdy bym nie chciała być taką celebrytką, co siedzi i mówi, jak ludzie mają żyć. Ja nie jestem żadną ekspertką. Jestem ekspertką od remontów, jestem ekspertką od projektowania wnętrz, od życia pewnie nie. Na pewno mam jakiś bagaż doświadczeń i jeżeli dzielę się z wami różnymi rzeczami, to dzielę się po coś. I strasznie się w ogóle tego boję, bo nie chcę być uznana za... No właśnie, ale wiecie co? Tak sobie potem pomyślałam, że po różnych moich perturbacjach i po różnych rzeczach, o których powiedziałam głośno, zawsze odzew był taki, który mnie zaskakiwał. I zawsze okazywało się, że komuś to pomogło. Więc jeżeli to moje gadanie ma pomóc nawet dwóm osobom, a resztę po prostu wkurzyć czy rozbawić, to to jest tego warte. I będę tu do was gadać o różnych rzeczach. Zapytałam się Nowickiego, mojego kumpla, który trzyma właśnie kamerę, jest operatorem, czy mógłby coś wymyślić, jak ja bym mogła gadać. I Nowicki przeczytał moje felietony i powiedział, to zróbmy te twoje felietony. Więc trochę te wszystkie rzeczy pierwsze, które nagrywamy, są inspirowane tym wszystkim, co już powiedziałam. Ale chyba trochę inaczej i trochę tam rzeczy doszło do tego wszystkiego. Ja was zapraszam do mojego świata. I jeżeli coś mówię i macie takie wrażenie, że ja mówię z pozycji eksperta albo że mówię takim tonem, bo mam do tego niestety słabość, jakbym wiedziała wszystko najlepiej, to to jest nieprawda. Ja w ogóle nie mam takiego poczucia, że wiem wszystko najlepiej. Może właśnie dlatego z tego kompleksu wynika ten ton, bo chcę przekonać <laughs> świat i samą siebie. Więc jeżeli tutaj ze mną będziecie, to jest mi bardzo miło. Jeżeli nie, to też jest mi miło. E- I napiszcie, co na ten temat sądzicie w ogóle. W ogóle zaczęłam, słuchajcie, siedzieć jak taki, czuję się, jakbym była w szkole i tak mam ochotę trochę sobie <laughs> zacząć międlić koszulę i coś. Nie wiem w ogóle, jak mam to zakończyć. Nazwiemy to chyba, e, nie znam się, to się wypowiem. Co, Nowicki?
Da radę.
Da radę. Może tak być? Dobra, ściskam wam, was i do zobaczenia i to naprawdę będzie rzecz, którą będę robić co tydzień.